Cześć wam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. A w dzisiejszym filmie opowiem wam trochę o nowym skinie, który będzie właśnie za wyzwanie mistrzowskie w Brawl Stars. Ale jeszcze przed tym chciałam zachęcić do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz subika z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Możecie także skopiować link poprzez kliknięcie przycisku udostępnij, a następnie opcji skopiuj link. Mi to naprawdę bardzo pomaga, a jeżeli ktoś właśnie skopiuje link i napisze to w komentarzu, to oczywiście przypnę serduszko. Możecie wpaść jeszcze do klubu Matti Team, wstęp jest od 14 tysięcy, a my już bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do odcinka. A więc tak, ten skin nie jest to w 100% potwierdzone, jednak według leakerów, czyli osób, które przeszukują pliki gry, właśnie pojawi się właśnie taki challenge, który będzie solo. To jest bardzo właśnie ciekawe, bo jeszcze chyba nie było challenge'u solo w Brawl Stars. I właśnie on będzie o jakiegoś skina. O jakiego skina jeszcze o tym nie wiemy, lecz myślę, że to będzie w miarę fajne, bo jeszcze solo challenge'ów nie było w Brawl Stars, więc to będzie mega ciekawe. Ja bym chciała właśnie tak zobaczyć i ten, co najlepsze, to nie musicie mieć oczywiście teamu, bo czasami właśnie jest problem z znalezieniem teamu, a tu właśnie będzie solo, więc nie musicie szukać teamu, martwić się, że nie będziecie mieli teamu i tak dalej. Challenge będzie miał 15 leveli, że tak powiem, czyli 3, na przykład 3 levele zadymy, 3 levele gem graba, 3 levele haste'u i tak dalej. Challenge prawdopodobnie pojawi się po Brawl Talku, czyli gdzieś w marcu, a Brawl Talk będzie, obstawiam, że tak gdzieś, no, obstawiam, że tak gdzieś 5 marca, coś koło tego. Na pewno nie będzie na początku marca, znaczy będzie na początku marca, ale nie będzie tak w pierwszych dniach, pierwszy, drugi, trzeci, tylko tak gdzieś piąty, szósty, może siódmy dzień marca, bo na pewno tak później się nie pojawi znowu. Oczywiście to nie są potwierdzone informacje, ale to jest bardzo prawdopodobne, więc na 90% pojawi to się w Brawl Stars. A więc na tyle w tym filmie. Dziękuję za obejrzenie właśnie tego materiału. Jeśli wam się odcineczek spodobał, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu Jessie, wtedy właśnie przypnę wam serduszko. A ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.